Teraz krótko na temat wytycznych administracji rządowej, też, które, które to wytyczne dostaniesz jutro w mailu jako bonus. Dzisiaj chcę tylko zasygnalizować, pokazać, jak te wytyczne wyglądają. Nie będziemy tego wszystkiego omawiać, bo to do spokojnie jest do przeczy-, na spokojnie do przeczytania. Ja nie chciałbym dzisiaj tracić czasu, żeby jak najwięcej czasu zostało na praktykę i wasze pytania, więc krótko tylko dostaniecie tego P D F a jutro. Natomiast takie przykładowe pytania, jakie tam padły, czy i w jakim zakresie wskazane w artykule dwadzieścia jeden b ustawy o czasie pracy kierowców zasady obliczania podstawy wymiaru składek na ubezpieczenie emerytalne i rentowe stosowane są wobec kierowców wykonujących zadania służbowe na podstawie umowy zlecenia, czy obliczając podstawę wymiaru składki dla zleceniobiorców można sobie właśnie korzystać z tego obniżania, mówiąc krótko. I tutaj odpowiedź administracji rządowej potwierdziła, że tak, jak najbardziej ulgi w ZUS dla samozatrudnionych przy pakiecie mobilności, czyli przy delegowaniu pracowników w ramach pakietu mobilności można korzystać z ulg w, w ZUS, już tak skracając. Natomiast jeżeli chodzi o podatek dochodowy, to chyba było kolejne pytanie, które tam padło. Mm, tak, jeżeli chodzi o podatek dochodowy, to tutaj nie. Przy samozatrudnionych nie ma możliwości skorzystania z ulgi w podatku dochodowym. Tutaj była jasną, jasna odpowiedź administracji, że to dotyczy tylko i wyłącznie z, tak, zatrudnienia na podstawie umowy o pracę i to wynika z ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych. To było kolejne pytanie. Czy jeszcze jakieś pytanie? Nie. Dobra, jeszcze wrócę teraz, bo chciałbym jeszcze pokazać. To były takie dwa moje przykładowe pytania z, te, z tego Q and A administracji rządowej. Natomiast ja się spróbuję teraz szybciutko, szybciutko przełączyć na, na, te, na tego Q and A rządowego, więc teraz prawdopodobnie zobaczysz za chwilę nie prezentację, a, a powinieneś zobaczyć tego Q and A. Tak, czyli teraz widzisz dokładnie, tak, teraz powinniście widzieć, powinniście widzieć te, te pytania, te pytania, które, które są i odpowiedzi, które są udzielone. To jest dziewięciostronicowy P D F. Te dwa pierwsze Ci pokazałem przed chwilą, natomiast ja pokażę też takie pytanie, które padło, padło tutaj do administracji rządowej, dotyczące ekwiwalentu za pranie odzieży oraz, nie, jeszcze wcześniej tu było, chodziło o koszty, czy jeżeli w nowym stanie prawnym wobec, i tutaj uwaga, ja sobie spróbuję to może strzałeczką pokazać, o które, o które pytanie mi, mi chodzi, to chodziło tutaj o to, o to pytanie, czy w nowym stanie prawnym wobec postanowień artykułu dwadzieścia jeden b ustawy o czasie pracy kierowców możliwy jest zwrot kosztów noclegu lub dojazdu pracownika lub osoby na umowę zlecenia w szczególnych, w szczególnych przypadkach? I tutaj była odpowiedź, odpowiedź administracji rządowej.
Ta odpowiedź konkretnie, zaraz spróbuję tylko znowu, bo strzałeczki mi się schowały, więc ta odpowiedź administracji rządowej jest, jest, jest tutaj. Jeżeli zakwaterowanie poza pojazdem odbywa się w całości na koszt pracodawcy, to jego sfinansowanie nie powoduje, aha, bo tu było pytanie o to, czy to będzie koszt uzyskania przychodu dla tego pracownika, jeżeli mu pokrywamy my nocleg, czyli czy to będzie jego przychód. Więc tutaj odpowiada administracja rządowa, to jego sfinansowanie nie spowoduje powstania przychodu w rozumieniu ustawy P I T, z tym, uwaga, że to dotyczy relacji pracownik-pracodawca. Przytoczony przepis nie odnosi się do zleceniodawcy. W konsekwencji otrzymane przez zleceniobiorcę świadczenie w postaci opłacenia pobytu w hotelu jest przychodem zleceniobiorcy w rozumieniu ustawy P I T. Także tu mamy rozróżnienie, jak widzisz, w tej chwili pracownika na umowie o pracy, a zleceniobiorcy. To Ci chciałem pokazać. I teraz idąc dalej jeszcze, to pytanie właśnie, które... Tak, tu jeszcze było pytanie, czy zwrot kosztów przejazdu z Marsylii do Paryża stanowi przychód pracownika, czy nie. Jeżeli ten pracownik musiał się przemieścić, zmienić pojazd, odpowiedź administracji rządowej jest, że nie. Więc tutaj też to, to pytanie, to pytanie i ta odpowiedź jest na tej stronie czwartej tego P D F-u. Idąc dalej, nie chcę wszystkiego, mówię, bo dostaniesz jutro ten, ten P D F. No spokojnie, to jest dosyć prosto napisane, więc myślę, że spokojnie będzie można sobie to przeczytać. O, właśnie, to jest to, co chciałem zaznaczyć, jeżeli chodzi o te rozłąkowe, bo to był jakiś temat, który zaczął istnieć w polskim internecie, w transporcie, czyli dokładnie chodziło o rozłąkowe i używanie, używanie odzieży, używanie, ekwiwalent za pranie odzieży roboczej, używanie odzieży i obuwia własnego zamiast roboczego i to tak zwane rozłąkowe. No i to jest informacja, że jeżeli chodzi o pranie odzieży, czy ekwiwalent za pranie odzieży, jak najbardziej tak, tylko mają być to realne koszty, czyli realne koszty tego prania, czyli nie możesz sobie na przykład określić, że, bo będzie to mocno, mocno naciągane, że ten ekwiwalent wynosi, nie wiem, tysiąc czy tysiąc pięćset czy dwa tysiące złotych, a wiadomo, że te ekwiwalenty są zwolnione, są zwolnione z ZUS, więc nie wchodzą do podstawy wymiaru składek na ubezpieczenie emerytalne i rentowe, no ale ma być to określone w sposób rzeczywisty, a nie, a nie w sposób fikcyjny. Tak to, tak to administracja rządowa na to odpowiedziała. A jeżeli chodzi o rozłąkowe tak zwane, no spróbuję to jeszcze szybko, szybko znaleźć, szybko znaleźć te rozłąkowe, bo to też było ciekawe. Nie wiem, czy to teraz znajdę, ale na pewno tam był zapis taki, że w przypadku kierowców, że kierowców te rozłąkowe nie dotyczy. Tam była krótka, jasna odpowiedź, że kierowców te rozłąkowe nie dotyczy. To dotyczy pracowników, którzy są faktycznie oddelegowywani i nie stanowi to jego, ich normalnego, normalnego, normalnych czynności, które oni wykonują w ramach swojej pracy.
Tak. Tak. No i jeszcze było pytanie, czy, to było kolejne pytanie, czy w przypadku pracownika na stanowisku kierowca zawodowy można zastosować podwyższone koszty uzyskania przychodu, czyli trzysta złotych, a nie dwieście pięćdziesiąt, skoro pracownik jest w trasie i nie dojeżdża do firmy codziennie. I tutaj odpowiedź administracji była, że tak, że istnieje taka możliwość, bo na przykład kierowca na stałe lub częściowo mieszka w miejscowości innej niż ta, w której znajduje się jego zakład pracy. I kierowca nie otrzymuje zwrotu kosztów dojazdu do zakładu pracy, chyba że zwroty te zaliczane są do przychodów podlegających opodatkowaniu. To też jest druga odpowiedź na to, na to pytanie. Więc tak wygląda. Te pytania, jak widzicie, i odpowiedzi są trochę chaotyczne, w sensie tematów jest takie, te tematów jest trochę kilka w różny sposób poukładanych. To nie jest jakoś tematycznie poukładane ładnie. Tak. No i to by było tyle. Dobra, to sobie na spokojnie, czyli umawiamy się tak, że my to wysyłamy Wam jako bonus, na spokojnie sobie ten Q and A rządowy, czyli pytanie, odpowiedź, pytanie, odpowiedź sobie przejrzycie. I tak, te wytyczne Agata pyta, otrzymacie jak najbardziej. Jutro w mailu otrzymacie te wytyczne i te pytania i odpowiedzi o tych rozłąkowych, o tych praniu odzieży, to wszystko, co mówiłem w skrócie, na spokojnie sobie to przeczytacie, dostaniecie, dostaniecie bez problemu te, tego P D F-a.